Czy mogę powiedzieć pod koniec lajkujcie DH Trip? Cześć, mam na imię Piotrek, mam 30 ileś tam lat. Mój setup to praktycznie wszystko po Jarku. Zawsze chciałem być taki jak Jarek. Jarek ma fajniejszą rodzinę, ma lepszą pracę, jest bardziej inteligentny. Generalnie wszystko, co robię w życiu, to staram się robić tak jak Jarek. Wracając do mojego setupu. Moja deska to pojarkowy G-Mack Grip Seismic Lokton High Performance Grip Tape. Trucki oczywiście pojarkowe PNL, gumki Venoma 91 SHR od deku, 87 od drogi, kółka Cloud Ride od Andrzeja M, Duro 86A. Na sobie mam spodnie Kalkani, <laughs> buty DC, kask S1, Mega Lifer helmet na wielkie głowy. No i generalnie to wszystko. Dziękuję.